Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja, proch mizerny, przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja, proch mizerny, przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się.
Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Ze zmartwychwstania Twojego Syna, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, swojemu Synowi nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Wraz ze świętym Bernardem z Clairvaux prośmy, pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywionym, do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Polecajmy Panu Bogu przez przyczynę Maryi dzieci klas trzecich, które już w tym tygodniu przystąpią do pierwszej spowiedzi świętej, a w niedzielę do pierwszej komunii świętej. Zawierzajmy Panu Bogu uczniów klas ósmych, którzy niebawem przyjmą sakrament bierzmowania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Maryjo, Królowo Rodzin, Maryjo, Matko Łaski Bożej. W tych dniach Kościół prosi Boga o urodzaje. Prośmy o szacunek dla żywności, prośmy o Boże błogosławieństwo dla pracy rolników, o to, by nie zabrakło chleba powszedniego. Wszechmogący Boże, Stworzycielu świata i Panie życia, Ty podtrzymujesz wszystko, co istnieje mocą swojej potęgi. Ty jesteś naszym Ojcem i wiesz najlepiej, czego nam do życia potrzeba. Daj owocom ziemi wzrost i dobry urodzaj. Chroń nasze pola i łąki, ogrody i lasy przed niepogodą, nadmiernymi deszczami, jego brakiem, gradem i szkodliwą suszą. Błogosław pracy rąk naszych i umysłu, aby nas duchowo ubogacała. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego. Prośmy o pokój na Ukrainie modlitwą suplikacji.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie.
Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
W kolejny dzień maja słuchamy rozważania zatytułowanego Bądźmy im wdzięczni. W majowy kalendarz liturgiczny wpisuje się uroczystość świętego Andrzeja Boboli, by przy tej okazji zwrócić uwagę na patronów Polski. Mamy ich czterech. W kolejności są to święty Wojciech, święty biskup Stanisław ze Szczepanowa, święty Stanisław Kostka i najmłodszy stażem święty Andrzej Bobola. Oni to u boku Maryi, Królowej Polski, która jest główną patronką, stoją na straży ojczyzny i strzegą duchowego dziedzictwa Polaków i ładu moralnego. Każdy z nas posiada również własnego patrona, a może nawet kilku. Pierwszy wziął nas w opiekę podczas Chrztu Świętego. Nosimy jego imię i korzystamy z pomocy. Drugi, wybrany bardziej osobiście, to patron z bierzmowania, który pomaga mężnie żyć wiarą, bronić jej i dawać chrześcijańskie świadectwo życia. W praktyce jednak najbliższa sercu jest Maryja. Do niej kierujemy modlitwę i prosimy o pomoc w trudnych sprawach. Jedno nie zaprzecza drugiemu, bowiem niebo i świętych obcowanie jest po to, żeby wspomagać ludzi w potrzebach. Osobnym wsparciem na drodze do nieba jest zawsze przy nas obecny anioł stróż. Pan Bóg zadbał o człowieka, udostępniając mu pomoc nieba. Skoro zapewnił, że nie zostawi nas sierotami, to sam został z nami aż do skończenia świata i jeszcze zesłał Ducha Pocieszyciela. On was wszystkiego nauczy i przypomni wszystko, co wam powiedziałem.
Dlaczego więc człowiek współczesny błąka się po ciemnych zaułkach świata, zamiast kroczyć jasną drogą ku szczęśliwej wieczności? Bóg zadbał o szczegóły, ustawił dekalog jako znaki ostrzegawcze, pokazał źródło miłosierdzia, oddał wszystkich w opiekę swojej matki, a człowiek nadal wyważa otwarte drzwi i zaprzecza dobroci Boga, jakoby został porzucony i opuszczony. Nie do wiary, jak zaćmione zostało bezrozumne serce człowieka, wyzute z wiary, opanowane grzechem. Serce, które zamieniło chwałę niezniszczalnego Boga na podobizny i obrazy śmiertelnego człowieka, czworonożnych zwierząt i ptaków, napisał święty Paweł w liście do Rzymian. Dlatego wydał ich Bóg przez pożądania ich serc na łup nieczystości, która zaznacza swoje panowanie degeneracją człowieka i demoralizacją, gdzie się tylko da. Na wszelką bezbożność jest też antidotum. To osoby, rodziny, społeczności, których życie opiera się na Ewangelii i jest realizacją błogosławieństw. Zbliżająca się beatyfikacja rodziny Ulmów pozwoli światu zapoznać się z przykładem Ewangelii wcielonej w życie. Rodzina, która przez sakrament małżeństwa znalazła swoje powołania, wypełniła je wiernie, a nawet dojrzała do największej miłości i oddała swoje życie za bliźniego. W codzienności Józefa i Wiktorii można odnaleźć ślad każdego błogosławieństwa. Byli ubodzy duchem, nie pragnęli więcej posiadać i rzeczywiście żyli ubogo. Doświadczali smutku, choć sami znajdowali się siłę, by pocieszać innych. Życie małżeńskie i rodzinne opierali na czystej miłości. Należeli do tych, którzy wprowadzają pokój i cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Dzięki postawie czynnego miłosierdzia Ulmowie zostali nazwani Samarytanami z Markowej. Świat dzisiaj bardzo potrzebuje takich świetlanych postaci, aby pociągnąć zagubionych na własną ścieżkę zbawienia. Niech staną się patronami biednych, patronami rodzin, zwłaszcza wielodzietnych, siłą dla prześladowanych i wzorem chrześcijańskiego życia dla wszystkich. I bądźmy wdzięczni Bogu za naszych patronów, a patronom za wszelką pomoc i wsparcie.
Zakończmy fragmentem modlitwy o beatyfikację rodziny Ulmów. Niech ich modlitwy oraz przykład wspierają rodziny w chrześcijańskim życiu i pomagają wszystkim kroczyć prawdziwą drogą świętości. Panie Jezu, prosimy o Twoje błogosławieństwo eucharystyczne.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Chwalcie łąki umajowe, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalę Cię z nami, Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi.